Zaczęło się od imienia. Wiedziałem, ty to mój ideał. Czekałem na to wiele lat. Pewien starzec rzekł mi tak. Choć ideałów nie ma, odwieczny masz dylemat. Czy prawda to czy ściema, przecież życie to jest dramat. Mężczyźni i kobiety, i wady i zalety, i niepotrzebne sprawy, miłość nie jest do zabawy. Choć ideałów nie ma, odwieczny masz dylemat. Czy prawda to czy ściema, przecież życie to jest dramat. Mężczyźni i kobiety, i wady i zalety, i niepotrzebne sprawy, miłość nie jest do zabawy. Do zabawy.
Chciałem pozdrowić mojego przyjaciela, jak brata, Adasia Grzybka. Pozdrawiam Cię, Adaś. Pozdrawiam całą Twoją rodzinę, Twoich przyjaciół oraz całą społeczność, grupę społeczności. Pozdrawiam także rodziny w Warszawie i wszystkich, wszystkie rodziny w Warszawie. Pozdrawiam także motocyklistów zrzeszonych i niezrzeszonych. Życzę Wam wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia. Od światowego youtubera z Polski. Jest jedyny światowy youtuber na całym świecie. To jestem ja. Pozdrawiam wszystkie kobiety także w Warszawie. Życzę Wam dużo i to dużo, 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 dużo zdrowia. W całej społeczności.
Miłość jest do zabawy. Do zabawy.
Hit za hitem!
Chodzę bardzo samotny tu i tam. Nie wiem, jak ciebie znowu spotkać mam.
Ciebie, Adaś,
Powiedz, gdzie się podziałaś, moja miła. Rozum mi podpowiada, zrób to tak. Każe czekać cierpliwie na jakiś znak.
taki znak
A ja chcę, żebyś wreszcie przy mnie była.
nie była. Daj mi znak, a ja tobie podaruję cały świat.
Wszystko to,
Dziś możesz mieć. Powiedz tak.
Serca diament wyszlifuje.
Dziękuję.
Daj mi jeden znak, jeśli tylko tego chcesz.
Tylko tego chcę.
Takie długie te noce, długie dni.
Długie dni.
Czekam, kiedy się spełnią moje sny. Kiedy w końcu się zjawisz, miła moja.
Miła moja.
Serce wciąż podpowiada, bije tak. No i nie chcę już czekać na żaden znak. Ta decyzja jest przecież tylko twoja.
Daj mi znak, a ja tobie podaruję
Cały świat, wszystko to dziś możesz mieć.
co dziś możesz mieć. Powiedz tak.
Serca diament wyszlifuję.
Trochę chrypkę mam.
Daj mi jeden znak.